Rozpocząć, także już w tym momencie właśnie startujemy z tym dzisiejszym meczem. Tam jest blisko też Zeidler, ale Stefański próbuje samodzielnie. Mamy dośrodkowanie, zamykał to wszystko Radkiewicz, ale dobrze widziałem, no i mamy gol! Nie kto inny jak Dawid Wolny otwiera wynik w dzisiejszym meczu. No tak to się miało rozpocząć. Minuta siódma, a Dawid Wolny notuje osiemnaste trafienie w barwach Polonii Bytom tej jesieni. No kapitalna forma strzelecka właśnie Dawida Wolnego. Ja tutaj mówiłem, że było kilka meczów z rzędu, kiedy to właśnie umiejętnie przyspieszył. Jest Andrzejczak, jeszcze Polonia Bytom, ależ to pięknie wygląda, Wolny. No kapitalna akcja Polonii Bytom, tam jeszcze chyba się niebiesko-czerwoni domagali rzutu karnego, ale jeszcze, jeszcze gramy, jeszcze jest pole karne rywala, piłka wbita, Wolny. No czy to się zakończy trafienie? Tutaj dużo mówić. To chyba będzie bezpośrednie uderzenie, tak jest Gajda, ale jednak po murze, no i w ten oto splay jeszcze jest pod nogami gości. Wiciński na lewą stronę, dośrodkowanie, tam się zderzył z bramkarzem na Wuwer, a jako ten pierwszy pomocnik, który podchodzi pod pomoc w rozegraniu. Gajda z zagranie na lewą stronę, mamy wrzutkę, wygrał główkę Hanzel. Hanzel w poszukiwaniu dziewiątej bramki, ale nic z tego, a teraz mamy rzut karny, Ruslan Zubkow sfaulował, ta próba nerwów, Hanzel spokojnie zmylił bramkarza, no i mamy wyrównanie stanu rywalizacji. Taka bramka do przerwy, czterdziesta piąta minuta. No nie tak to miało wyglądać, jest gol. No ale chyba możemy osobowo po drugie czterdzieści pięć minut rozstrzygnie, który z zespołów okaże się lepszy. Czy to będzie Polonia Bytom, czy to będzie Pniówek Pawłowice. A może chciał dać się sfaulować, natomiast sędzia każe grać dalej. Mamy Gajdę, Gajda uderza z dystansu, no było blisko. Brychlika. Jeszcze goście są w posiadaniu piłki, tam było zderzenie. Całość zakończona. Jednoosobowy mur, w nim stoi Lucjan Zieliński, mamy dośrodkowanie. Piłka jeszcze na przedpolu uderzenia, ale wysoko nad bramką. No ale teraz może to się zmieni, bo jest próba zagrania na dalszy słupek, jednak zbyt blisko spowodowali, że tak naprawdę Kluczbork miał spokojne utrzymanie, a teraz jest Gajda, pole karne, ależ bramka! No kapitalnie to zmieścił między słupkiem a bramkarzem. Tomasz Gajda notuje fenomenalne trafienie, bardzo istotne w kontekście tego meczu, który nie do końca układał się polonistom, ale może teraz Los się odmieni, może teraz ta gra będzie wyglądała lepiej. Pniówek Pawłowice leży. Teraz jest kolejna akcja Polonii Bytom. Wuwer zamykał akcję, wolny, to do niego było zagranie. Jeszcze jest Polonia Bytom, Gajda z dystansu. No i to jest gol na trzy do jednego. Ależ teraz popis Tomasza Gajdy. Dwa trafienia w niekrótkim odstępie czasu. No i są zszokowani goście. Tutaj widzimy też piłkarzy, którzy już szykowali się do zmiany właśnie w zespole Pniówka Pawłowice. Oni nie dowierzają, oni nie wiedzą, co tutaj się stało, że nagle mecz wymknął się spod kontroli. No miał ten mecz swoje etapy, ale chyba Tomasz Gajda ten moment bezradności zmazał, bo to nam po prostu sprzyja. Na tym boisku czujemy się swobodnie. Teraz jest dośrodkowanie, no i było blisko, żeby B D... Żagiel piłkę dośrodkował, no jest gol i to chyba na konto właśnie Filipa Żagla, choć też jest gwizdek arbitra, bo mamy pozycję spaloną, także wolny. Ależ teraz zagrał piętką, no i to musi być rzut karny. B. Tomasz Gajda, Gajda nie pozostawił złudzeń. Jest hat-trick, brawo Tomasz Gajda. To jest jego dzień, to jest jego mecz. Gol na cztery do jednego, no i tutaj już nie mamy wątpliwości, że trzy punkty w Bytomiu pozostaną. A tak jeszcze troszkę chaosu. Górą z tego jednak wychodzą goście. Zobaczmy, jest uderzenie z dystansu. No i dobra interwencja, akcja ma miejsce w środku pola, Żagiel. Ale już wiemy, że tutaj nic więcej się nie wydarzy, bo
Marca tutaj w Bytomiu z rekordem.